Witam szanownych widzów. Kapitan Jędrek z pokładu. Spójrzcie na zewnątrz. Wieje wiatr. O, taki dosyć silny jest ten wiatr, nawet nie sprawdzałem jaki. Ale mieliśmy od Karola, Karol ma też łódkę i nalało się wody. Mieliśmy tam jechać wybrać tą wodę, ale jest za silny wiatr. Tak samo chciałem... O, tutaj stoi moja motorówka zaparkowana do mojej łodzi, także przykryłem ją tak tymczasowo taką plandegą, bo nie miałem innej, zamówiłem już przez internet taką grubszą. Na łódkę jutro jadę przepisać tak naprawdę już dokładnie na siebie do RDW i będę czekał na dowód. W tym czasie załatwię ubezpieczenie i prawdopodobnie w przyszłym tygodniu będziemy mogli już nią zacząć coś robić, pływać. Tymczasem co, no jest wiatr, zimno, nie ma gdzie się ruszyć, tak żeby wam coś pokazać. Mam troszkę planów, ale to wszystko związane jest na dworzu, bo tu ja mieszkam na łodzi, więc nagrywam wszystko, co się dzieje tutaj na łodzi, no, a co tam wymyślimy. Więc pokażę wam dzisiaj, wpadłem na taki pomysł też, że idę się kąpać, więc pokażę wam, jak wyglądają te moje miejsce, tam gdzie są pralka, gdzie jest suszarka, gdzie są toalety, gdzie są prysznice i jak to tam działa. Tak będzie dzisiaj troszkę na przystani. O. Zobaczcie, jak to ładnie wygląda tutaj, nie? Fajnie mi się podoba zawsze w Amsterdamie, to takie oświetlone wszystko. Tak ładnie, dokładnie nie jestem w Amsterdamie, tylko koło Amsterdamu. No, dobra, to za chwilę będę szedł się kąpać, to wam pokażę. Hej. Zobaczcie, jak wieje wiatr.
Mocno ostro wieje, ale ogółem jest fajnie. Podoba mi się strasznie mieszkanie na takiej łodzi. Polecam. Samotnym wilkom. Tu mój zestawik stoi. O. Dobra, pokażę wam teraz. Pokażę wam, gdzie się chodzę kąpać i za potrzebą. Gdzie chodzę też, no bo tak się nie załatwiam tutaj na łodzi, bo nie wolno raczej. No tam się nieraz wezmę, siku zrobię, o. <laughs> Ale tak to kupę raczej dwójeczkę to chodzę zrobić tam. I no nie wolno ogółem w Holandii robić kupy do wody. Wieczorek taki w zimę ogółem wieje zawsze. No, jestem, słuchajcie, w tych prysznicach. Te kibelki. Kibelki, prysznic taki o, zlewik. Prysznic, kibelek. No. Tak to wygląda. Tu są prysznice, tutaj jest pralka, suszarka na żetony, 5 euro jeden. Tutaj mamy zlewy do kąpania się, do golenia się o takiej podręcznej toalety. No i tu są prysznice. Prysznice to tak wyglądają. Też są na żetony, euro 25 kosztuje jeden żeton. Kibelek taki o, czyste, wszystko to ładne, takie higieniczne dosyć. Cieplutko tutaj się pali w centralnym. No dobra, ale my tu gadu gadu, a jest taki deszcz, że nie mam jak wrócić z tej kąpieli teraz. Nie wiem, zaraz wam pokażę. O, przestało chyba trochę, to będzie okazja. Zobaczcie, a ja na bosaka, nie? Normalnie. Normalnie zasuwam. Leje deszczycho. Ale wracam już z kąpieli. Pokazałem wam prysznicę. Ale pogoda paskudna, ale paskudna pogoda. Nic, pakuję się do łodzi. Żegnam was wieczorem. Żegnam was wieczorem, kapitan Jędrek. Ahoj!
Boy, boy, boy,